Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa. Słuchajcie, po dowiezieniu ładunku do Hanower, jak się nie mylę, tak, do Hanower, mamy tutaj kolejną trasę, a bo my tu chyba przejechaliśmy kiedyś za daleko i potem jechaliśmy gdzie indziej, ale wracając tutaj do naszej rozgrywki, Yy, musimy przyjąć sobie zlecenie. Myślę, że weźmiemy sobie tutaj rynek ładunków i skoro znajdujemy się w Hanower, to z Hanower będziemy tutaj startować. Yy, skrzynię biegów czternaście ton aż do Olsztyna. Yy, jeśli o to chodzi, to jest najbardziej opłacalna yy, trasa w tym momencie z Hanower. Ale nie o to nam tutaj chodzi, żeby aż tak daleko jechać. Chcemy tutaj sobie wziąć jakąś zdecydowanie może krótszą trasę. Może z Hanower nawet jest do Berlina. Chociaż nie wiem, czy aż tak krótka trasa będzie. Do Szczecina też krótsze są trasy. Do Berlina owszem bym się przejechał. Kolonia nie. Hamburg, Brema. No kurde, do Berlina nic w tym momencie tutaj nie mamy. I to bardzo mnie tutaj nie zaniepokoja. Ale dobra, jest Szczecin. No i tutaj skoro mamy Szczecin, to myślę, że sobie wybierzemy Szczecin, chociaż do Amsterdamu jest bardziej trasa opłacalna, jeśli chodzi o ilość kilometrów, a zysk na tych kilometrach. No dobra, Szczecina jeszcze nie mamy w naszym, nie mamy odblokowanego, jeszcze nie byliśmy w Szczecinie, więc o, nawet chyba się tu będziemy ładować, dobra.
Okej, ruszajmy.
Czyli szukamy punkt, punkt, gdzie przyjmiemy zlecenie, a potem będziemy musieli znowu cofnąć w celu właśnie załadunku towaru, a szczerze powiem wam, nie zwróciłem uwagi, co będziemy w ogóle wieść, aż do tego momentu będzie to ryż z Hanower do Szczecina. Taki ładunek sobie będziemy tutaj wieść. Dobra, naszym zadaniem no jest tak czy tak cofnąć pod rampę. Ja myślę, że możemy tutaj sobie od razu cofnąć, bo i tak yy, nie mamy innej opcji. I troszkę za mocno kąt zmieniliśmy.
To nam się nie uda. Aczkolwiek, kurde, udało się. Jestem bardzo zdziwiony. Autko zgaszone. Załadunek ukończony.
Do roboty.
I w tym momencie, tak jak mówiłem, wieziemy ryż dwadzieścia dwie tony do firmy, która znajduje się w Szczecinie. trzysta dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Tyle mamy do przejechania, jeśli chodzi o to zlecenie.
Skręć w lewo.
Naszym zadaniem, wiadomo, to jest słuchanie nawigacji lub też i troszkę niesłuchanie, a jazdy na własny instynkt, bo już nieraz się przekonaliśmy, że nawigacja nas prowadzi, a w rzeczywistości i tak nas tutaj yy, wykiwała, bo żadnych informacji co do skrętu nie było, a powinniśmy zjechać yy, na przykład w prawo zjazd, a tutaj żadnych informacji tak naprawdę nie było.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo.
Gdzieś takie sytuacje właśnie z tą nawigacją yy, były. Yy, oczywiście mamy włączoną tutaj yy, formę, yy, że nam mówi, co się dzieje, ale nie zawsze oczywiście musimy się tego słuchać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Tak, ładnie zielone światło.
Skręć w prawo.
My tutaj skręcamy już w prawo. Oj, przegrzmoc. Wiedziałem, że uderzę. Zdecydowanie o jeden raz za słabo nacisnąłem hamulec. Trzeba było ten hamulec troszkę mocniej jednak tutaj nacisnąć.
Trzymaj się lewej strony.
Ok, trzymam się lewej strony tylko po to, żeby za chwilę skręcić w lewo, skręcając w prawo.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Dalej i tak trasa się kończy, dla nas bynajmniej.
Zjedź w prawo. Trzymaj się lewej strony.
Ok. jeden procent uszkodzeń, ale to jest jeden procent uszkodzeń, które otrzymaliśmy na auta, czyli w tym momencie mamy siedem procent. Mało tego, słuchajcie, przewidywany czas dostawy
Trzymaj się prawej strony, a następnie Zjedź w prawo.
Jest na godzinę wtorek druga trzydzieści trzy.
Zjedź w prawo.
To jest przewidywany czas dostawy, kiedy właśnie mamy ten towar dostarczyć.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Znaczy, kiedy my zejdziemy na miejsce, tak? Dobra, żeby nie było jasności, a przewidywany czas, znaczy lub tutaj zgodnie z awizacją, mamy wtorek między godziną pierwszą pięćdziesiąt sześć a wtorek szósta zero sześć. To jest nasza tutaj awizacja. Eee, także mm, w tym czasie pierwsza pięćdziesiąt sześć, no kurde, bym troszkę mógł się kłócić. Czy my w tym czasie się zmieścimy, bo ja tutaj raczej obstawiam, że to jest praktycznie pół godzinki, tak, pół godzinki mamy do y, odrobienia tej straty y, czasowej, znaczy straty czasowej w cudzysłowie mówiąc. Y, my za chwilę no, powinniśmy uszczuplić ten y, czas, nie na drugą tam dwadzieścia pięć, tylko za chwilę nam się zrobi na przykładowo pierwsza pięćdziesiąt, tak, jak dobrze będziemy jechali, ale to wszystko yy, wydaje mi się, że to i tak będzie wszystko do granicy z Niemcami. Potem już wjeżdżamy na ziemię polskie, no i ten czas tutaj zdecydowanie, no może nie tyle co czas, ale warunki na drogach na więcej nam nie pozwolą. Lecimy w stronę Berlina. Berlin miniemy, to praktycznie będzie już tylko i wyłącznie przed nami sam Szczecin. No tutaj nawet cztery pasy na tym odcinku drogi były, aż przyjemnie się jechało. Trzy to i tak jest już naprawdę całkiem sporo. No a tutaj w sumie gnamy cały czas prosto. Słuchajcie, tak patrzę na naszą ciężarówkę, no to w sumie dzisiaj wskoczy jej siedemnaście tysięcy kilometrów, jeśli o to chodzi. O, tu coś na bombach stoi. No to są te zdarzenia losowe, które włączyliśmy. Niestety, no nie zauważyliśmy, co się dzieje, bo akurat ciężarówkę wyprzedzaliśmy w tym samym czasie, co to, co to właśnie do tego wydarzenia doszło. Więc mieliśmy podglądu sto trzydzieści osiem kilometrów na godzinę i już nam się zrobiła godzina druga. Planowany czas dostawy. Także no już jesteśmy na takim etapie, że y, praktycznie będziemy długo, dużo przed awizacją, no chyba że coś się zmieni jeszcze na trasie, ponieważ różne zdarzenia losowe mogą w grze tutaj wystąpić. Fakt faktem, nie ma objazdów, co jest naprawdę bardzo przydatnym punktem tutaj rozwojowym, ponieważ gdyby jednak tutaj były objazdy, to niestety byśmy musieli czasem tutaj po kilkadziesiąt, kilkanaście kilometrów nadrobić.
sto czterdzieści trzy kilometry jedziemy i to z ładunkiem się tak rozpędziliśmy. My jedziemy, jedziemy. Już teraz nam się tutaj rysuje nowa trasa. O, tu ponownie jakieś zatrzymanie doszło. Były tym razem dwie osobówki. Poprzedniego zdarzenia nie widziałem, co tam się wydarzyło. Tak jak mówię, przejeżdżaliśmy akurat w momencie, gdy przejeżdżaliśmy, to nasze, na naszej wysokości była, jechała ciężarówka, więc nie byliśmy w stanie dostrzec, co tam się stało. A my tak gnamy cały czas, to jest sto czterdzieści trzy kilometry na godzinę. To nie jest mała prędkość, to jest akurat taka prędkość, że aż przyjemnie się jedzie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
No, teraz będzie wesoło. W prawo skręcając, w prawo zjeżdżając, będziemy skręcać ogólnie w lewo.
Skręć w prawo.
Okej, te drogi już nieraz okazały się bardzo zdradliwe, ale fajnie jest przynajmniej wyprofilowana. Czyli nawet przy tej prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę, i teraz już ponownie przyspieszamy, jesteśmy w stanie tą drogę przejechać bez żadnego konfliktu. Wow. Tam coś się dzieje. Okej, wyprzedziliśmy ciężarówkę pasem awaryjnym. Tu znowu jakaś policja stoi, kurde, no pełno tych zdarzeń. Znowu jakieś zatrzymanie. No powiem wam, aż fajnie to wygląda, że yy, zwiększyliśmy tą ilość, co też naprawdę bardzo się przyczyniło do yy, rozbudowy tej całej rozgrywki.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Ja tutaj sto czterdzieści jadę, także kurde, jak teraz wypierdzielę, to będzie aż miło. I ja pierdykam się, zmieściłem przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę. My tutaj już mamy yy, tak uszczuplony czas, że to jest godzina przed awizacją i sto trzydzieści siedem kilometrów tylko do celu zostało. Yy, można powiedzieć, że tyle co nic.
Ok, za chwilę na pętelki C będziemy tutaj sobie zjeżdżać. No i tutaj na pewno już no, wytracimy tą naszą e, główną e, prędkość.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No już nie wyprzedzimy go.
Zjedź w prawo.
Chociaż jeszcze było miejsce. No i tutaj będzie nam zdecydowanie potrzebny serwis. Nie ma koszmarnych e, uszkodzeń. E, szczerze mówiąc, jesteśmy na obwodnicy Berlina, czyli wyrzuci nas w samym Berlinie. No co mam powiedzieć, no muszę przyjąć to na klatę. Nie mam innej yy, opcji.
Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę.
No tak, mieliśmy.
W porządku, znajdziemy inną trasę.
Ale uszkodzenia mówią same za siebie. Ciężarówka na czternaście procent uszkodzeń. Yy, znajdujemy się w Berlinie, no mamy jeszcze sto osiemdziesiąt kilometrów. No niestety, awaria awarią się... To jest dealer ciężarówek? Man, tak? Dobra, dobra, słuchajcie, no moja wina, nie do... spojrzałem. Yy, my chcemy serwis mimo wszystko. O, mimo wszystko to i tak yy, musimy sobie naprawić wszystko w sumie. Yy, ciężarówkę i naczepę, bo naczepa też do nas należy. Na szczęście ładunek no, nie został uszkodzony. Przewozimy ryż, także tutaj zbytnio też nie ma czego uszkodzić. Yy, także no póki co no piękna wizyta w serwisie. Już kurde, już miało być tak pięknie. Dosłownie ostatnie kilometry nam zostały.
Skręć w lewo.
No nie będziemy mówić, bo ostatnie kilometry to były, żeby dojechać wiadomo na miejsce. Już, no w sumie już byśmy byli naprawdę bardzo fajnie daleko, a teraz no niestety, no przynajmniej sobie odkryjemy ten skrawek obwodnicy, który jeszcze osobiście tutaj nie znamy, ale słuchajcie, jak na Berlin, są miasta dużo mniejsze na przykład od Berlina, ale są w grze znacznie bardziej rozległe niż sam Berlin.
Jedź prosto.
Tutaj właśnie ten Berlin jest bardzo malutki, no w sensie, no może sama obwodnica dookoła Berlina jest naprawdę ok, konkretna, ale sam Berlin jest bardzo słabo rozbudowany, jeśli o to chodzi. Dobra, my tu gnamy prosto, za chwilę będziemy musieli skręcić w lewo.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Zjedź w prawo. Jedź prosto.
I też taki zamiar mamy.
Trzymaj się prawej strony.
Ok, zjeżdżamy sobie na prawą stronę. Zdecydowanie sobie zwolnimy, że nie doszło do ponownej sytuacji, tym razem na innej pętli. No to byłoby troszkę już dla mnie śmieszne, jeśli byśmy się tutaj wywrócili, no to hmm, może nie tyle śmieszne, a tragiczne, że kurde na jednym zleceniu dwa razy się wywróciliśmy.
Trzymaj się lewej strony.
No cóż, ale no trzeba to na klatę przyjąć. Nie mówię, bo gdzieś tu kilka odcinków wstecz też się wyrżnęliśmy, ale praktycznie no kontynuowaliśmy tutaj sobie grę w następnym odcinku od wcześniejszego zapisu, także tak jakby po prostu do tej sytuacji w ogóle nie doszło. Ale no nie zawsze też musimy, jest możliwość, bo to jest w końcu gra, jest możliwość wykorzystania takiej sytuacji, to korzystamy z tego.
Trzymaj się lewej strony.
A wracając tutaj do przebiegu, wskoczyło nam tutaj ostro, już mamy siedemnaście tysięcy, prawie siedemnaście tysięcy sto kilometrów już mamy przejechane, czyli jeszcze przed tym całym naszym wypadkiem wskoczył nam ten wynik. Dobra, ponownie się no bujamy, tak? Bujamy się dosyć ostro. Za chwilę będziemy zjeżdżać na Szczecin.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Jak widać, pętla jest nie, no niedokończona, tak?
Zjedź w prawo.
Mieliśmy tam swoje zdarzenie. Wypadkiem, no, no, no nie nazwiemy tego w sumie wypadkiem, no wywróciliśmy się, bo się wywróciliśmy, ale osób poszkodowanych w tej sytuacji nie było, więc no wypadkiem tego zdarzenia nie można nazwać, po prostu to było zdarzenie drogowe, czy też no kolizją też nie było, tak? Bo nie uczestniczyły w kolizji dwa auta.
Nie, tylko po prostu było to zdarzenie drogowe, nie kwalifikujące się oczywiście na wypadek. E, oczywiście może być zdarzenie drogowe, które się później zakwalifikuje na wypadek, e, w przypadku, gdy okaże się, że jednak są osoby e, na przykład poszkodowane. E, dobra. Aha, blisko było, byśmy zahaczyli. Ostatnie sześćdziesiąt kilometrów, ale nie cieszmy się za szybko, e, ponieważ jak widzieliście, no mieliśmy te ostatnie osiemdziesiąt kilometrów, żeby dojechać e, tutaj do e, końca tego zlecenia, czyli do Szczecina. No i było widać jak było, że niestety można się naprawdę bardzo szybko tutaj zawieść na mm, całej linii rozgrywki, bo wystarczy jeden mały, konkretny łuk, gdzie można się bardzo szybko taką ciężarówką dosłownie wyłożyć na bok. Okej, mamy tutaj coś na drodze, znowu jakieś zatrzymanie, kurde, no stop, kurde, jakieś tutaj zatrzymania są. Teraz jakbyśmy wzięli sobie częstotliwość na przykład yy, objazdów, mm, byśmy nie ujechali. No to jest takie utrudnienie w grze, że to się w głowie nie mieści. Mm, teraz dobra wiadomość jest taka, że mijamy granicę. Czy wy widzieliście to, co ja? Szkoda, że nie można tego odtworzyć, no ale to, co my dzisiaj tutaj odwalamy, to się w głowie nie mieści, ale powiem wam szczerze, że no muli mnie strasznie, muli mnie strasznie. Zawsze gdy siadam do Euro Trucka, to muli mnie no niesamowicie, tak? Nie wiem, czemu tak jest, spać mi się chce, może nie mógłbym być po prostu kierowcą, bo po prostu za kierowcą, usyp-, za kierownicą usypiam, co jest tutaj właśnie mm, objawem tego. Objawem, może nie tyle co objawem, a po prostu widać te skutki <laughs> moje usypiania za kierownicą. Nie mam to jakoś ciepło, jest dwadzieścia ponad cztery stopnie, no okej, ale mimo wszystko no nie powinno dochodzić do takiej sytuacji, że my tutaj za kierownicą po prostu usypiamy.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Ostatnie, ostatnie dwa kilometry mamy.
Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Okej, tutaj walimy w prawo.
Skręć w prawo.
Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo.
I też mamy taki zamiar.
Skręć w lewo.
Tutaj już na pewno no, nie dostaniemy pełnej wypłaty, bo doszło do uszkodzenia jednego procenta towaru.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Z tego względu, że jedziemy z własną przyczepą, to właśnie ten nawet jeden mniejszy procent się liczy, jeśli chodzi o, o wszelkie uszkodzenia.
Skręć w lewo. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem.
Nie ma szans, żeby tu cofnąć. Kurde, no coś mi to cofanie ostatnio tutaj nie wychodzi. Okej. Towar przyjechał.
Znaleziono sygnał G P S. System gotowy do pracy.
Czajcie, że znowu rozsprzęgliłem e, przyczepę zamiast e, ją rozładować. Doskonała robota. No tak, nieperfekcyjnie. Yy, no, jeden trzy uszkodzenia, no to było można się spodziewać. Yy, no nic nie zrobimy, trzeba to na klatę przyjąć. Yy, doszło do poważnych uszkodzeń yy, towaru, ale póki co, jeśli wam się odcineczek spodobał, łapeczki w górę, komentarze i subskrypcja. My widzimy się oczywiście już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.